Panie trenerze, gratulacje. No, mecz na szczycie i udany rewanż za porażkę u siebie z Łańcutem. Jakieś takie déjà vu było jeszcze w meczu kiedyś, jeszcze za czasów trenera Radowicza, kiedy też świetnie zagraliście początek i później no, końcówka była, była nerwowa, bo pierwsze dwie kwarty no, praktycznie Łańcut nie miał nic do powiedzenia.
Dziękuję za gratulacje. Na pewno tak. Była, był bardzo mocny początek z naszej strony. Kontrolowaliśmy w pełni to, co się dzieje na boisku. I do każdy swego, i do obrony strefowej, i do obrony kombinowanej. Byliśmy przygotowani. Łańcut niczym nas nie zaskoczył. Natomiast przerwa wyraźnie wybiła nas i z rytmu, i z koncentracji. Łańcut postawił wszystko na jedną kartę. Zaczął stosować pułapki, zaczął grać bardzo agresywnie na pograniczu faula. Parę gwizdków przysłowiowych puścili sędziowie. My nie trafiliśmy trzy cztery rzuty do strefy, poszło cztery pięć strat i, i ten wynik zaczynał topnieć w oczach. Natomiast na trzy minuty do końca, kiedy ratowaliśmy tą nieszczęsną piłkę przy niedolocie Łańcuta, było wciąż dziewięć punktów, więc w koszykówce jest to, są to tak zwane lata świetlne. Buduje się taką przewagę cały, cały mecz często. I byłem spokojny na tyle, na ile dało się na tej hali być spokojnym. Kibice bardzo żywiołowo reagowali i drużyna zaczęła się zamykać trochę psychicznie. Pojawiły się jakieś nerwy niepotrzebne, natomiast takiego prawdziwego zagrożenia tak naprawdę nie było. Myślę, że w przekroju meczu byliśmy drużyną lepszą. Czy déjà vu się pojawiło? Nie myślałem kompletnie o tym meczu. Faktycznie było pewne podobieństwo. Natomiast byliśmy skupieni tylko i wyłącznie na tym pojedynku, który był dla nas arcyciężki, arcyważny w kontekście ewentualnych, nie mówię ewentualnych, bo nie, nigdy nie wiadomo, co wydarzy się w pierwszej rundzie play-off. Ewentualny półfinał nie będziemy grać ani z Łańcutem, ani z Legią. Mało tego, skierowaliśmy tę drużynę na siebie. Natomiast czy to się wydarzy? Wciąż jest to jakąś niewiadomą. Do końca są cztery kolejki. Nikogo nie, nie wolno lekceważyć. Pracujemy cały dzień nad tym, żeby nie stracić koncentracji przed tymi najbliższymi pojedynkami u siebie i na tym się tylko skupiamy.
Wyjątkowo kolejny mecz u siebie nie w niedzielę, a w sobotę, piątego marca o siedemnastej do Krosna przyjeżdża zespół Noteci, trenowany przez no, dobrze znanego na parkietach koszykarskich Łukasza Żytkę. Przyjeżdża też dwójka zawodników, którzy w, nie tak dawno grali, grali w krośnieńskiej drużynie, Dawida Adamczewski między innymi.
Tak, po analizie trzech ostatnich pojedynków Noteci widać, że jest to zespół bardzo dobrze poukładany, bardzo dobrze zgrany. Myślę, że grają lepszą koszykówkę niż teoretycznie ich skład na to pozwala. Trener Żytko znakomicie sobie radzi, fajnie poukładał te wszystkie koszykarskie klocki. Co mogę powiedzieć? Przygotowujemy się solidnie, równie solidnie jak do Łańcuta, do Legii czy do innych rywali i nie możemy sobie pozwolić na dekoncentrację, nie możemy sobie pozwolić na lekceważenie. Wyjdziemy do meczu bardzo skoncentrowani i z chęcią pokazania dobrej koszykówki. Sobotni termin jest spowodowany tym, że wreszcie na hali jest luźniej. Nie ma studniówek, nie ma innych imprez i chcieliśmy grać w soboty, żeby chłopcy mieli w niedzielę trochę czasu dla siebie i dla, dla swoich rodzin. Myślę, że myślę, że będą zadowoleni, natomiast w pełni, do pełni zadowolenia brakuje sobotniego zwycięstwa.
Sobota, siedemnasta.
Zapraszamy wszystkich.
Zapraszamy.